Zastanawiałem się ostatnio, czy można samemu wygarbować skórę, ponieważ zamówiliśmy u znajomego barana, zdjął nam z niego skórę i poprosiłem go, żeby nam ją dał i spróbowałem ją wygarbować samemu. Metody są tradycyjne różne. Można do tego używać na przykład soli, czyli trzeba skórę <clears throat> zasypać solą, mocno tą sól wetrzeć, tak żeby nie zaczęła gnić. No i później po jakimś czasie, tutaj ta skóra leżała akurat dwa miesiące wysypana solą, można przeprowadzić następny krok, czyli skórę musimy wyprać, żeby była czysta, ładna i przyjemna. Najlepiej robić to oczywiście na dworze, w ogrodzie, tam gdzie mamy słońce, ptaki śpiewają i jest przyjemnie, bo to dosyć przyjemna czynność. Skórę musimy dobrze zamoczyć, zostawić ją na parę minut, żeby nasiąkła wodą i za chwilę użyjemy mydła. Najlepsze jest do tego szare mydło. Ja tu akurat mam mydło, które robiła moja żona własnoręcznie i będziemy zaraz tą skórę mydlić i prać. Dobra. Dobrze, no teraz już skóra jest namoczona, można ją trochę potraktować mydłem, ale widać, że już kolor jest zupełnie inny niż ta, którą wkładałem do środka. Ja w międzyczasie już ją raz przeprałem, także to jest już drugie, drugie pranie. No i za chwilę, myślę, będzie można ją wyciągnąć i <clears throat> lekko ją wycisnąć jeszcze, żeby nam szybciej później wyschła. Zaprać te takie miejsca szczególnie zabrudzone. No i potem ją rozwieszę, tak jak tą pierwszą skórę, która sobie tam wisi i ładnie już wysycha na słoneczku.
Nawet nieźle wygląda.
Wygląda już bardzo ładnie. No i poczekamy, aż wyschną nam te skóry. Wyczyścimy takie miejsca, których nam się nie udało doprać. To wyciągam resztki trawy, wyczeszę i będziemy mieli dwie ładne skóry. Dobra. Teraz tą skórę powieszę.
To jest pierwsze moje garbowanie skóry metodą naturalną poprzez nasolenie. Wcześniej mówiłem, że jest jeszcze druga metoda, którą, którą znalazłem, czyli można ją spróbować wygarbować poprzez nacieranie skóry yy, rozgniecioną korą dębową albo rozgniecionymi szyszkami olchowymi.
Wręcz domową.
Ale ponieważ jagniaki były bite zimą, nie za bardzo miałem dostęp do, do kory dębowej i do szyszek tym bardziej, bo był śnieg, więc nie miałem ich jak zbierać, więc robiłem to poprzez zasolenie skóry. No widać tutaj, że sierść jeszcze wychodzi.